Dzień dobry wszystkim, dobry wieczór. No, na końcu modułu pojawia się oczywiście jakaś aplikacja, którą sobie zaprojektujemy. Tych elementów trochę wyszło. Ja starałem się może powtarzać, może na różny sposób generalnie pokazywać, ale docelowo pod koniec modułu mamy do utworzenia taką bazę danych. Tak? Baza danych składa się między innymi z tabel. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć tabel do zrobienia. Na bazie tabel mamy do zrobienia kwerendy. Na bazie naszych tabel mamy do zrobienia podstawowe formularze. Jak widać, mamy trzy, ale głównie będzie to jeden formularz, na który będziemy pracować, i raporty, które za chwileczkę pokażę. I teraz popatrzcie, w jaki sposób nasza aplikacja będzie wyglądała. Tak? Przede wszystkim będzie do zrobienia formularz dotyczący kandydata do pracy. Tak, nie jest idealny. Wy starajcie się dopasować formularze do własnego wyglądu, natomiast no, w moim przypadku rzeczywiście formularz ma być takiego układu, z możliwością dodania załączników, data wprowadzenia do systemu, data urodzenia, mamy stanowisko. Wiadomo, że w testach mogą być różne dane, więc wybaczcie, że ten człowiek ma około roku czasu. Natomiast to jest nasz docelowy formularz. Docelowy formularz dla tego modułu. Formularz może być bardziej rozbudowany, to w następnym module, natomiast dane oglądane przez formularz i dodawane przez formularz typu dodaj są przechowywane w tabelach. Na celów kursu zrobiliśmy różnymi sposobami tabele. Tabele, jest ich 5, gdzie główna tabela jest to kandydat, natomiast ta tabela wykorzystuje elementy z innych tabel. Z innych tabel, albowiem główna tabela o nazwie Table Kandydat jest powiązana z innymi tabelami za pomocą relacji, czyli narzędzia bazy danych, relacje i mamy tutaj podstawowe naszych 5 tabel. Zajmujemy się w kursie głównie relacjami typu 1 do wielu, typu jedno wykształcenie może ile razy wystąpić, nieskończenie wiele wystąpić w tabeli kandydatów, podobnie z płcią jest, podobnie z miastami, podobnie ze stanowiskami. Tak? Starałem się wprowadzić w relacje. Oczywiście są różne relacje, relacja 1 do wielu jest podstawą, to co też staram się pokazać w drugim module, projektując takie 5 podstawowych rzeczywiście tabel. Na bazie tabel oglądamy, robimy i modyfikujemy formularze, to co przed chwilą się pojawiło, i tworzymy też raporty. Raporty Między innymi generalnie raport może dotyczyć właśnie jakichś elementów. No, jak widać, pojawił się przykładowy raporcik. Przykładowy raporcik, niech to będzie raport pracownicy, to jest demonstracja raportu. Raport ma też przyciski, które zaprojektujemy pod koniec tego modułu, natomiast na czymś taki raport musi rzeczywiście bazować. Raport musi bazować na jakimś na przykład albo tabeli, albo na kwerendzie i my taką kwerendę zrobiliśmy. Kwerenda, czyli zapytanie do danych, które odpytuje nasze dane przechowywane w tabelach i uwaga, przy okazji kwerend też poznajemy różnego rodzaju funkcje. Taką podstawową funkcją na przykład jest funkcja IIF, czyli standardowe jeżeli albo if po angielsku w Excel. To robimy na bazie takich rzeczywiście danych. Kwerendy będziemy rozszerzać w innych modułach, robimy raport. Raport kandydaci informacja, bądź raport rzeczywiście z przyciskami i no, już komunikat nie powinien się pojawiać, który się pojawił w poprzednim przypadku, raport dotyczący właśnie poszczególnych osób. Wykorzystujemy informację OK albo zbyt dużo do grupowania poszczególnych pracowników. Równie dobrze też będziemy poprawiać takie raporty za pomocą różnych widoków. Uwaga, pojawił się komunikat, który coś wspomniał o drukarce, specjalnie, ponieważ kończymy nasz moduł zapisaniem plików w postaci bazy wykonywalnej. Tak, wykonywalnej, zwróćcie uwagę, że ja zaczynam kurs od nazwy AccessDB, zresztą to było w pierwszym module, a tu mamy nagle plik AccessDE, tak, od execute, executable, czyli plik wykonywalny i tym się tylko to różni, że taki plik rzeczywiście udostępniam dla użytkowników i na końcu tego modułu jest krótka zajawka na temat różnych plików, różnych sposobów zapisu bazy danych, albowiem trzeba później gdzieś to będzie użyć w następnej części kursu. Nauczymy się tego, na razie spójrzmy, co mamy do zrobienia. Zamykam teraz wszystkie otwarte elementy i zamykam Accessa i zapraszam do obejrzenia kolejnych takich lekcji związanych z tym modułem.